Yo, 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 siemaneczko, także dzisiaj kolejny odcineczek z CSK, tym razem znowu z GCS Ware. Dzisiaj co? Sobie zrobimy krótki review, troszeczkę gameplayu i ogólnie pokażę wam, co ten cheat tak właściwie to potrafi. Ten film jest sponsorowany przez GCS Cheats, możecie tu kupić bardzo dużo cheatów do różnych gier, możecie tu również kupić naszego GCS Ware'a, na którym dzisiaj gramy, możecie go kupić na dzień, tydzień bądź miesiąc, macie dużo metod płatności, a my nie przedłużamy i lecimy z giereczką. No dobra, no to jesteśmy w giereczce już. Wczoraj był jakiś update w ogóle do CSK. Cheat oczywiście został od razu praktycznie zupdate'owany, działa już na najnowszej wersji. Więc jeżeli będą jakieś update'y czy coś takiego, to cheat będzie instant update'owany. Dobra, zobaczę sobie mój config na szybko tylko. Dobra, mamy wallhacka oczywiście, leciutkiego aimbocika, myślę, że spoko. Możemy sobie troszeczkę smoothness zmniejszyć. Stary, on jest tu, on jest tu, on jest tu, on jest tu. Dobra, pięknie, nie ma. Yo, dobra. Także mamy po pierwszej rundzie. Oczywiście trwa konkursik cały czas dla widzów, którzy zasubskrybują, dają lajka i wbiją na Discorda, otworzą ticketa. Można zgarnąć subskrypcję na tydzień do GCS Ware. Kto pierwszy, ten lepszy. Dobra, ja tutaj może ich zajdę od plecków lekko. Się chłopaki zdziwią pewnie. Siema. Siema, co tam u was, chłopaki? Pytanie jest nieaktualne. No dobra, plantujcie, gdzie ta paka jest? O Jezu, czemu ona jest w pałacach? O, siema. Może koska?
Are you sure about that?
Dobra, to ja polecę z digielkiem teraz i może troszeczkę sobie tego aimika zboostujemy, żeby... Dobra, FOV troszkę i smoothness. O, taką na połowę, dobra, fajnie. Ja polecę palace w takim razie. Palace. Pałac po prostu, o to mi chodzi. Dobra, ten już raszuje. Pięknie. Asimov, damn, podoba mi się ten skin bardzo. Kiedyś miałem takiego, ale go przegrałem na stronce hazardowej. <clears throat> Co? Co to powiedział? A tamten co?
One short, short, boosted.
Tam, ten co? Co on robi? On jest jakiś crazy. Oj, dobra, to było troszeczkę zbyt obvious. Siema. Narka. Ajajaj, chciałem uciec jeszcze mu. Dobra, elegancko robimy tutaj plecki. Siema. Oj, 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 oj. Dobra, pięknie. Tutaj się skampię, żeby nie było. Będę tutaj patrzył. Okej, dobra, już wiem. Już dostałem info. Uff, tak w locie? O Jezu, to było brutalne i to bez aimbocika było. My jak na razie 12 killi, 4 deady. No to jest stabilnie, jest stabilnie. Wow, wow. Dobra, nice, mamy to. Wbijamy na sajta szybko. Oj, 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 oj. Dobra, mam pakę.
Ajajaj. Uff, dobra, nice. Jezu, gdzie jest bomba, gdzie jest bomba, gdzie jest bomba, ludzie? No dobra, no to trzeba coś tutaj nagotować, no. Lecimy up.
5 minutes later.
Nice. Dobra, pięknie, dzięki za kałasznikowa. Zobaczcie, M41S, błotnisty, przepiękny skin. Jeden z najlepszych moim zdaniem. Nie żartuję. No, to by było na tyle. Dajcie jakąś broń, może. Cokolwiek. Dobra, nagotujmy coś, nagotujmy coś, bo już tutaj troszkę nudno jest. No w końcu coś się dzieje, w końcu coś się tutaj stało. Mój kill, elegancko. Też mój kill. Dobra, mamy 24 już. O Jezu, coś tam płaczą, stop cheater. Uff. Pięknie, tutaj plecki robię. Dobra. Mamy to, mamy to. Mamy 26 killi, mamy dwie rundy jeszcze, czyli muszę zrobić po 2 kille per runda. To jest mój kill, to jest mój kill. Oddawaj mi go. Nice. Oni uciekają, oni uciekają, oni uciekają. O Boże, o Boże, o Boże. Dobra, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę. <laughs> Dam radę. Muszę. <laughs> Dobra, jeden. Ostatni kill, ostatni kill, ostatni kill. Więcej nie chcę.